Zadanie 31. Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej a i każdej liczby rzeczywistej b, ja zapiszę od razu to w założeniach, a i b należy do liczb rzeczywistych, takich, że b nie równa się a. I to jest ważne, b nie równa się a. My możemy sobie to od razu nawet przekształcić do troszkę innej postaci, odjąć a obustronnie i na przykład napisać, że b minus a nie równa się 0. Spełniona jest nierówność, czyli to jest nasza teza do udowodnienia. Przede wszystkim no, zadanie klasyczne, bardzo klasyczne i nie chcę powiedzieć, że takie samo, ale mega podobne pojawiło się gdzieś na poprzednich maturach. Nie pamiętam, w którym roku. Możecie zobaczyć w poprzednich moich nagraniach, będą w playliście na pewno. Więc mamy a kwadrat plus b kwadrat podzielone przez 2 większe od a plus b przez 2 i to wszystko w nawiasie do kwadratu. Pierwsza rzecz, wzory skróconego mnożenia. W takim momencie musimy z nich skorzystać. Po drugie, dowodzimy takich rzeczy no praktycznie zawsze, porównując je do zera. Więc jak my sobie tutaj wyznaczymy wszystko, uprościmy ze wzorów skróconego mnożenia, to wrzucamy wszystko na jedną stronę na lewo i porównujemy do zera. Wtedy, przedstawiając w jak najprostszej postaci, zrobimy ten dowód, redukując to ze wzorków. Więc co zrobimy po kolei? No lewą stronę bym przepisał na razie. Będzie a kwadrat plus b kwadrat podzielone przez 2 i z prawej strony większe od wyznaczamy ze wzoru skróconego mnożenia. Ja go tutaj napiszę tylko z prawej strony, żebyście mieli świadomość. A dodać b do kwadratu to jest a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. Tak wygląda wzorek, on jest w karcie wzorów oczywiście. Więc zapisuję od razu, bo oczywiście do potęgi drugiej podnosimy niezależnie od siebie licznik i mianownik. Czyli w liczniku ja zapiszę sobie właśnie to, co tutaj na niebiesko napisałem, a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat i w mianowniku będzie 4. Teraz ja strasznie nie lubię tych ułamków, więc chcę wywalić moje mianowniki, nie chcę ich tu mieć. Jedną operacją mogę to zrobić, mnożąc wszystko razy 4, obustronnie. Jak pomnożę razy 4, no to patrzcie, z prawej strony po prostu skróci mi się mianownik i nic więcej się nie zmieni. A z lewej strony była dwójka w mianowniku, więc jak ja pomnożę cały taki ułamek razy 4, to ta dwójka się skróci i jeszcze razy 2 mi zostanie pomnożyć cały ten licznik. Czyli z lewej strony zostanie 2a kwadrat dodać 2b kwadrat większe od a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. I tak jak mówiłem, wszystko wyrzucam schematycznie na lewą stronę, bo porównuję do zera.
Więc robię sobie obustronnie minus a kwadrat minus 2ab minus b kwadrat. Wtedy z prawej strony wszystko mi zniknie, pojawi się z lewej i z lewej będzie tak. 2a kwadrat plus 2b kwadrat minus a kwadrat minus 2ab i minus b kwadrat większe od zera. I to będę próbował teraz wrzucić do wzorów skróconego mnożenia. W jaki sposób? No popatrzcie, mamy 2a kwadrat plus 2b kwadrat, ale tu jest jeszcze minus a kwadrat minus b kwadrat. Czyli po zredukowaniu tego będziemy mieli 2a kwadrat minus a kwadrat to będzie a kwadrat, dodać 2b kwadrat minus b kwadrat to będzie b kwadrat i jeszcze jest minus 2ab, większe od zera. I teraz w takim razie chcemy to pokazać w takiej postaci, żebyśmy mogli to zredukować do wzorów skróconego mnożenia, ale tu się już chyba jakaś czerwona lampka w głowie zapala, bo my kojarzymy takie wartości. A minus b do kwadratu w nawiasie to jest właśnie a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Czyli możemy zapisać tak, a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat większe od zera i możemy zwinąć to teraz do wzorku skróconego mnożenia, czyli a minus b w nawiasie do kwadratu większe od zera. No to prawie wszystko się zgadza. Bo my wiemy, że jeśli jakąś wartość podniesiemy do kwadratu, no to ona będzie większa bądź równa 0. No bo gdyby to a minus b było zerem, no to też 0 do kwadratu będzie zerem, a niekoniecznie większe od zera wtedy będzie. I po to właśnie patrzymy teraz do naszego założenia. W założeniu było, że b nie równa się a. Ja to troszkę przekształciłem, w sumie w drugą stronę niż powinienem, więc popatrzcie, b nie równa się a. Jeśli my teraz przerzucimy b na drugą stronę, to dostajemy, że a minus b nie równa się 0. Czyli to, co jest tutaj w nawiasie, to nie może być zerem. Więc skoro to nie jest wartością zerową, no to jeśli jest czymkolwiek, nie zerem, albo ujemną, albo dodatnią wartością, nie ma znaczenia, no to jakakolwiek liczba oprócz zera podniesiona do kwadratu daje nam na pewno wartość większą od zera, ostro większą od zera. I piszemy na końcu komentarz, że a minus b nie równa się 0, więc dowolna wartość nierówna 0 podniesiona do kwadratu jest na pewno większa od zera, co kończy dowód. I jest koniec tego zadania. Jeśli podobał Wam się ten film i sposób, w jaki tłumaczę zadania maturalne, kliknijcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żebym mógł dotrzeć do większej ilości maturzystów i również im pomóc. Zajrzyjcie też koniecznie do tej playlisty, gdzie znajdziecie więcej zadań z tego działu. Powodzenia!